Dobry wieczór. Witam wszystkich. Dzisiaj jest sobota, 8 stycznia 2021 roku. Jestem na stacji Szczecin Główny. Wybieram się dzisiaj w moją kolejną podróż. Jest to druga edycja mojego vlogu podróżniczego, w którym, jak już wiecie, odwiedzam różne stacje i jeżdżę różnymi pociągami. Tak więc pierwszym pociągiem, jakim pojadę, będzie pociąg Intercity Podhalanin relacji Szczecin Główny Zakopane, którym pojadę do stacji Poznań Główny i ze stacji Poznań Główny pojadę pociągiem TLK Rozewie do mojej pierwszej stacji docelowej, czyli stacji Inowrocław. Tak więc szykuje się kolejny fajny materiał. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobał. Czekam więc na Podhalanina. Widzimy się za chwilę. Tak więc Podhalanin się podstawił. Wsiadam do swojego wagonu. No, tutaj jest mój przedział.
Jak już wiecie, jest to moja druga podróż tym pociągiem. Skład naprawdę bardzo komfortowy. Tak więc siadam i czekam na odjazd.
Stacja Świebodzin. Na razie jedziemy planowo. Planowany odjazd o godzinie 22:16. Zobaczymy się już w Poznaniu. Jestem na stacji Poznań Główny. Przyjechałem tutaj zgodnie z rozkładem jazdy. Tutaj stoi skład pociągu Intercity Podhalanin. Trwa obecnie zmiana kierunku jazdy. Tam w oddali widać pociąg Stadler Flirt. Oznaczenie ED160, który oczekuje na zatrudnienie. A tutaj po prawej stoi Griffin, dokładniej EU 160 028. Zaraz nagram podczepianie loka pod skład Intercity Podhalanin, odjazd tego pociągu i będę czekał na Rozewie.
Widzimy się za chwilę.
Planowy odjazd pociągu o godzinie 23:59. Pociąg Intercity Podhalanin dla stacji POP przy stacji dla pociągów
Tak więc Podhalanin odjechał. Jest dosyć zimno. Idę się więc schowam do poczekalni. Zobaczymy się już przy Rozewiu.
Wagony 9, 11 znajdują się w środku składu. Wagony 12, 13 znajdują się na końcu składu pociągu. Przewoźnik konduktorski przyjmuje i wydaje kierowcom pociągu w wagonie 13.
Tak więc wjechał pociąg TLK Rozewie. Rozewie tym razem prowadzi wagony aż ze trzech stacji. Tutaj mamy tabliczkę Jelenia Góra, Gdynia Główna. O, tutaj mamy Polanica Zdrój, Gdynia Główna. I prowadzi oczywiście wagony ze Zwardonia. Wsiadam więc do swojego wagonu i jadę do Inowrocławia. Tak więc jestem już w swoim wagonie. Czekam na odjazd. Zobaczymy się już w Inowrocławiu. No i dotarłem do mojego pierwszego celu. Jestem na stacji Inowrocław. Jak widzieliście, Rozewie odjechało. Przespaceruję się trochę po tej stacji. Oczywiście ją pokażę.
I opowiem trochę historii. Widzimy się za chwilę. Tak więc trochę informacji. Stacja Inowrocław została otwarta w dniu 26 maja 1872 roku. Pierwsza nazwa stacji to Inowrazlaw. Od roku 1904 stacja ta nosiła nazwę Hohensasla. W roku 1919 przyjęła obecną nazwę Inowrocław. W czasach zaborów, w czasach II wojny światowej dokładnie, stacja wróciła do nazwy Hohensasla i ostatecznie w roku 1945 wróciła do dzisiejszej stacji nazwy, czyli Inowrocław. Tutaj mamy budynek nastawni. Tutaj jest budynek dworca. Na stacji znajdują się 4 perony. Połączone są one przejściami podziemnymi. Tutaj z boku stoją lokomotywy. To stoi lokomotywa ET41. I tutaj stoi w ciekawym malowaniu lokomotywa ET22 zielona z żółtym czołem. Główną linią przechodzącą przez tę stację jest linia kolejowa numer 131 ze stacji Chorzów Batory do stacji Tczew. Jest to tak zwana magistrala węglowa. Idę teraz do budynku dworca. Widzimy się za chwilę. Wchodzę do wnętrza dworca.
Oprócz linii numer 131, czyli tak zwanej magistrali węglowej, przez stację przebiega też linia o numerze 353 ze stacji Poznań Wschód do stacji Skandawa. Jest to druga magistrala przebiegająca przez tą stację. Na tej stacji zaczyna się również linia kolejowa o numerze 742 łącząca stację Inowrocław ze stacją Inowrocław Rąbinek. Stacja Inowrocław Rąbinek jest jak drugą stacją znajdującą się w tym mieście. Jednakże jest ona bardziej w charakterze przystanku kolejowego. Pełniła ta stacja większe znaczenie podczas przebudowy linii kolejowej numer 3, kiedy pociągi jeździły objazdami przez tą stację. Na stacji Inowrocław zatrzymują się pociągi wszystkich kategorii, jakie tutaj przejeżdżają, czyli zarówno regionalne, jak i pociągi kategorii TLK i Intercity. Akurat żadne ekspresy tędy nie przejeżdżają.
Zatrzymuje się tutaj również pociąg międzynarodowy relacji Gdynia Główna Berlin Hauptbahnhof, zwany wcześniej pod nazwą Berlin Gdynia Express. W obecnym rozkładzie ten pociąg nosi nazwę Intercity Gedania. Stacja ma naprawdę swój klimat. O, tam widzimy jakiś pułk odśnieżny. Jest to niewątpliwie ciekawe miejsce. Tak więc opowiem o mojej dalszej podróży. Czekam obecnie na pociąg Intercity Halny relacji Bydgoszcz Główna Zakopane. Pojadę nim do Żywca i ze stacji Żywiec pojadę pociągiem Kolei Śląskich do mojej kolejnej stacji docelowej, czyli stacji Zwardoń. Czekam więc na pociąg Intercity Halny. Widzimy się za chwilę.